Wracamy! I o co chodzi z tym tego typu? Nie wchodzisz w jakąś sferę karykatury. Co ty mówisz? Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! Kochani, tak długo mnie nie było, że urosła mi prawdziwa broda. Kurwa, zaczynamy z grubej rury, bo Schafter też się pojawia i znika. Więc idealnie do siebie pasujemy, dlatego... Rób tą reakcję w końcu, Mrożon, kurwa! Gdzie ty byłeś? Ja pierdolę! 96BILLYSTILLPIMPIN! Tego typu remix! Co ty mówisz? Przepraszam, uniosłem się, jesteście cali. Dobra, napierdolamy, stary, ja nie wiem, co tu się stało, jakieś alter ego. Ja w ogóle przypadkowo trafiłem na ten numer, stary, ale trzeba go sprawdzić. To jest Schafter, stary, wiesz co chodzi?
Będę szczery, muszę złożyć hołd tego typu. Chyba już nie muszę mówić komu tego typu. Ej, kotek się odpoczywa,
Okej. Aha, czyli co, nie musi mówić komu tego typu. Ej, ale dlaczego to jest nawiązanie do... Czemu to jest nawiązanie do Tigera Bonzo? Bo w sumie nie kumam.
na grzałce tego typu. Wziąłem trochę rzeczy z szafki na sen tego typu. Mam bardzo złą psychikę w domu voodoo tego typu. To jest typ hoe. Myślałem, że wiesz tego typu.
Ua, to jest takie tego typu, ja tego typu, w sensie mam wrażenie, że Schafter tutaj chce troszeczkę chwycić tą taką nową stylistykę brzmieniową, jednocześnie pozostawiając ten swój głos, kurwa, no bo tam słychać wyraźnie głos Schaftera i jego barwę, ale tutaj się troszeczkę chciał zabawić, widzę, nie?
Sól, no i cash tego typu. To jest ten styl, myślałem, że wiesz tego typu. Robię spin off, normalnie o tej porze tego typu. Tak jak Kuba robią na podłodze tego typu. Usta pełne słów, jak kieszenie tego typu.
Okej.
Podjechałem słów DJ Screw tego typu. Zrobię
Ej, to się tak rozkręca, stary, to się tak nakręca, stary, to się tak nawija, kurwa, jak kłębek, stary, i dopierdolnie chyba mam wrażenie, stary, ale nie jestem tego pewien, stary, ale mam taką nadzieję.
z twoją dupą photoshoot tego typu. Ona pyta mnie, czy ją biorę tego typu. Spoko, nie ma sprawy, dobrze wiesz, że tylko my tu.
Ale to tego typu się wkręca, stary. Damn!
20 cali na sztorc, jadę ją rżnąć tego typu.
O!
Proszę powiedz mi, gdzie mój hajs. Odpoczywa tego typu.
Odpoczywa tego typu, pewnie zainwestował w złoto.
Jechać do gości, to się zgubisz tego typu. Módl się o to, żeby nic nie wyszło tego typu.
Kurwa, bit się cofnął, słyszałeś to?
Znowu gubisz tego typu. Módl się o to, żeby nic nie wyszło tego typu. Znowu mi się śniło, że mam mózg sprawny.
Okej.
To druga będzie próba wyjścia z mroku. Proszę powiedz, co ci z ust nie chce wyjść, ej. Proszę
Schafter ma chyba jakieś problemy z mózgiem, ale to... Kurwa, kto nie ma dzisiaj?
powiedz, spróbujemy spokój, pokój znaleźć bez wyjątku.
Oczywiście nie umniejszam, tylko po prostu chodzi o to, że nie jesteś sam. Nie jesteś sam, wariacie.
Mam na myśli tutaj wszystkich.
Ale taki reverbik się tu wdolił. W ogóle to brzmienie jest takie troszeczkę, mam wrażenie, undergroundowe, jeśli chodzi o miksik. To jest jakiś alter ego też. W ogóle jak kumacie tutaj uniwersum, stary, szafterowe, to możecie dać znać w komentarzu, bo ja nie... Ja wiecie, ja te rejony to troszeczkę, kurczę, no nie znam do końca, wiesz o co? Ja pierdolę, ej, dobra, stary!
Całe życie zero już.
Wszyscy cały czas się tak naspidowałem, że wiesz, że ja, stary, muszę tu odpalić mrożona w chuj, wiesz o co chodzi? Dobra, ale skupmy się na numerze.
Zero już.
Tego typu. Znowu mi się śniło, że mam mózg sprawny.
Okej.
To będzie druga próba wyjścia z rapu. Kurwa, przecież widzę, że coś z ust nie chce wyjść. Ja proszę powiedz, spróbujemy spokój, pokój znaleźć w tym wszyscy bez wyjątku, mam na myśli.
Kto to produkował? Kto to produkował, stary? Show me what you got. No jest napisany tylko montaż, więc możliwe, stary, że Schafter sobie to produkował.
Całe szczęście zero już chuj z tego typu. Całe szczęście zero już.
Kurczę, taki eksperymentalny ten numer, stary. Ja mam wrażenie, że to jakieś poważniejsze tematy, ale nie do końca jestem w stanie je konkretniej wyłapać. Aczkolwiek Schafter zawsze miał ten styl, jego styl tekstowy zawsze był taki nieoczywisty, nie? On słynął z tego, że teksty miał dobre pod kątem i przekminy, i takiej nieprzewidywalności w tych tekstach. Jednocześnie swojego czasu był świeży z łączeniem angielskich wstawek z polskimi, także tak.
Wbit jak w kung fu, bum, tego typu. Memlasz, coś tam memlasz, mam to w chuju tego typu.
Tego typu. No mocna tutaj jest zabawa, mocna jest zabawa. Czy mi się to podoba? Spoko. Ja nie jestem w sumie fanem aż takich eksperymentów tego typu, stary, nie? Moja opinia, no.
Zagotuję ją jak resztkę zupy tego typu.
Co? Jeszcze raz?
W chuju tego typu.
Tego typu. <laughs> Mocno, w sensie, ale właśnie z tym mam czasem problem, że troszeczkę mam wrażenie, że czasem raperzy aż za mocno wchodzą w tą taką manierę i w jakieś takie wymodulowanie tego głosu. No to też jest ważne, żeby ten złoty środeczek, stary, ten punkcik znaleźć, w którym to brzmi ciekawie, ale jednocześnie nie wchodzisz w jakąś sferę karykatury, aczkolwiek ja nie mówię, że tu jest już przekroczona ta granica. Myślę, że gdzieś, kurwa, do tej granicy się tu zbliżamy momentami, ale tylko momentami, nie?
Zagotuję ją jak resztkę zupy tego typu.
Zagotuję ją jak resztkę zupy tego typu. Tego typu.
Jej raz mój team Scooby-Doo tego typu. Ona mu ściąga spodnie.
Podobają mi się te wbicie, wstawki. Czasem ten beat się cofa, nie? Że on jest rytmiczny z tymi wstawkami, które są puszczone od tyłu. Zajebiście to brzmi.
Jej raz mój team Scooby-Doo tego typu. Ona mu ściąga spodnie, ja tam chuj, jakiś kikut. Ona ma wiedzę rzędu biblioteki tego typu.
Jakiś kikut.
Ona ma głowę tak jak bibliotekę tego typu.
Tego typu.
A ja
O, jest mądra, bo ma głowę jak bibliotekę.
szukam taki tytuł w punkcie G tego typu.
O, co ty mówisz, stary? On szuka, okej. O, szuka w jej bibliotece punktu G, no mocna gra słów, stary.
Chyba dotykam ją w mózg albo bardzo blisko tego typu. Ona przychodzi do mnie, dobry wieczór tego typu.
Okej.
Będzie dobry, jak pozwolisz go zrobić tego typu. Ona zna czary fakta, ja mam romans z retoryką.
Okej. Ma romans z retoryką. No właśnie miałem mówić, że tutaj taka seksualna część tego numeru. Okej, ciekawe.
Myślisz, że ma lepszą płytę główną tego typu. <laughs> Dawno nie słyszałem większej bzdury tego typu.
<laughs> Jezu.
Ale przecież nie zabronię jej pierdolić tego typu. Tylko że w gruncie rzeczy ja będę pierdolił tego typu. Ale mam świetny humor. Lunatyk, cześć.
Nie przeraża mnie tu efekt jojo <laughs> tego typu. Będzie czysto w rękawiczkach, on ma mic shit. Co ty pierdolisz, lepiej podłącz sobie mic, synu. Znowu mi się śniło, że mam mózg sprawny.
Dobra, to jest jeden z bardziej eksperymentalnych numerów, które ostatnio słyszałem. Tyle ci, stary, jestem w stanie powiedzieć.
To druga będzie próba wyjścia z mroku.
Jest refrenik. Na tym reverbiku.
Proszę powiedz, co ci z ust nie chce wyjść. Ej, proszę powiedz, spróbujemy spokój, pokój znaleźć bez wyjątku, mam na myśli tutaj wszystko.
Ale myślę, że Schafter jest świadomy, że to jest bardzo eksperymentalny numer, dlatego on też to wydaje jako alter ego, tak mi się wydaje. I o co chodzi z tym tego typu, kurczę, bo ja w sumie nie do końca wiem, o co mu chodziło, czy po prostu chciał to wstawić i to jest randomowe, czy to ma rzeczywiście się odnosić do jakichś konkretnych ludzi, czy konkretnych rzeczy, czy co?
Wiem, odziedziczyłem ten kurz. Całe szczęście zero róż, chuj z tego typu. Całe szczęście zero róż.
Mumble leki, nie? <laughs>
I nie wiem na to.
Ja zrobiłem i beat odpowiedział, stary.
Idea, i nie wiem na to.
Damn! Kurwa, szczerze, no, jakby poleciał numer w tym stylu jak na końcu, samiutkim końcu, to byłbym bardzo ciekaw, jakby to zabrzmiało, stary, w kontekście całego numeru. No, eksperymentalna ciekawostka. Tyle ode mnie, spielam. Wracam!